Jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz? Wołam do Ciebie na pomoc, a Ty nie wysłuchujesz. Dlaczego ukazujesz mi niegodziwość i przyglądasz się nieszczęściu? Oto ucisk i przemoc przede mną, powstają spory, wybuchają waśnie. Pytania skierowane do Boga przez człowieka wierzącego, które znajdują się w księdze Habakuka, nie są obce dla dzisiejszego człowieka. Przychodzi choroba, przychodzi zaskakująca, bolesna sytuacja i człowiek pyta: Boże, gdzie Ty jesteś? Boże, dlaczego nie okazujesz mi swojej łaski? Dlaczego nie przychodzisz natychmiast? Jaka jest wiara człowieka, który tak woła do Boga? Kiedy znajdujemy się w różnych miejscach kaźni i dowiadujemy się, że tam ludzie wołali do Boga i do końca wytrwali w wierze, zadajemy sobie pytanie, czy oni rzeczywiście tymi słowami proroka Habakuka wołali do Boga? Pewno tak, bo człowiek nie jest silny, człowiek nie jest wszechmocny. Jak silna musi być wiara, żeby człowiek na drodze tych bardzo bolesnych pytań nie odstąpił od Boga. Prorok Habakuk mówi dalej: Pan odpowiedział tymi słowami: oto zginie ten, co jest z ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Święty Paweł w liście do Tymoteusza mówi o wierności, która powinna zaistnieć w naszym życiu. Każdy z nas otrzymał jakiś charyzmat. W wierze odnosimy wszystko do Boga.
I w wierze przyjmujemy powołanie, którym nas Pan Bóg obdarzył. Jest charyzmat małżeński, jest charyzmat zakonny, jest charyzmat osób konsekrowanych, są różne charyzmaty. Jedni wspaniale potrafią pisać, inni potrafią wspaniale mówić, jeszcze inni śpiewać. To są charyzmaty. I jeżeli one są odniesione do Boga, to mają szczególną wartość umacniania w wierze. Święty Paweł mówi do Tymoteusza: otrzymałeś charyzmat, ale przypominam ci, abyś na nowo go rozpalił. Jest to ukazana prawda o człowieku, że nie zawsze bardzo intensywnie, z ogromnym zaangażowaniem człowiek realizuje swój charyzmat, ale podnosi się na nowo i idzie ku Bogu. I będąc wierny temu charyzmatowi, człowiek umacnia się w wierze. Jego wiara jest pełna mocy, jego wiara jest pełna siły. Z tym pięknym pouczeniem pierwszego i drugiego czytania, które przypada na dwudziestą siódmą niedzielę zwykłą, wchodzimy w Ewangelię Świętą. Jezus wyraźnie mówi, że wiara człowieka ma w sobie taką moc, że może przenosić góry. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście morwie, przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Skąd taka moc wiary? I Jezus wyraźnie mówi, nie od razu jest potężna wiara w sercu człowieka. Ona jest jak ziarnko gorczycy, ale ona wzrasta i czuje się bardzo mocna. Bardzo piękny jest układ tej Ewangelii Świętej, która przypada na tę niedzielę. Najpierw Jezus mówi o potędze, o mocy wiary, a później mówi: kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu.
Czyż nie mówi? Przygotuj mi wieczerzę, przepasz się, usługuj mi. I na końcu Jezus kończy te słowa ewangeliczne. Mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Czy pojawi się w moim życiu potęga, moc wiary? Ona nie pojawi się nagle. Człowiek ciągle wzrasta w wierze. Wiara jest łaską. To nie jest zgoda umysłu na to, że Bóg istnieje, bo wielu mówi, wiem, że istnieje jakiś absolut, że istnieje Bóg, ale ja żyję tak, jakby Boga nie było. Wiara domaga się od człowieka wierności charyzmatowi, wierności sakramentowi małżeństwa, wierności sakramentowi kapłaństwa, wierności charyzmatowi, który dał mi Bóg jako zakonnikowi. Jakżeż niezwykła nieraz wierność charyzmatowi chociażby muzycznemu, który dał Bóg danej osobie. I ona nie tyle ma robić z siebie bóstwo, co tym charyzmatem ma posługiwać innym, dzieciom, młodzieży, jako nauczycielka, jako piosenkarka, jako piosenkarz. I w ten sposób człowiek, będąc wierny przez całe lata, coraz bardziej wzrasta w wierze. Nieraz jest ogromna próba wiary. Czyż dzisiejszy człowiek nie staje przed ogromną próbą wiary? I Jezus nam mówi, abyśmy niejako w modlitwie mówili: Panie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać, co jest Twoją wolą. I wierność tej woli Boga wpływa coraz bardziej na moc naszej wiary, która jest tak silna, że niekiedy jest w stanie dokonać tego, co w możliwościach ludzkich jest niewykonalne. Otrzymujemy wiarę, która rzeczywiście prowadzi ku nadziei, a w końcu do miłości, by zjednoczyć się całkowicie z Bogiem, który jest miłością.